Witajcie na kanale Zrób to sam. Dzisiaj budzik L E D z termometrem. Tym razem pokażemy montaż zegarka z wyświetlaczem L E D. Zakupiony na chińskim portalu sprzedażowym. Nie udało nam się odnaleźć odpowiednika tego zestawu w Polsce, ale też nie szukaliśmy jakoś specjalnie mocno. Według sprzedawcy ma posiadać budzik, duży i czytelny niebieski wyświetlacz L E D. Ekran ma zmieniać jasność zależnie od oświetlenia otoczenia, ma też pokazywać aktualną temperaturę powietrza. W zestawie mamy przewód U S B do podłączenia zasilania, na przykład z komputera albo z ładowarki do telefonu. Części jest naprawdę sporo, wśród nich największy jest wyświetlacz. Dołączona jest papierowa instrukcja. Razem z częściami producent dostarcza również obudowę, kawałek przezroczystej pleksy i cztery śrubki z nakrętką. Lutowanie rozpoczynamy od strony z procesorem i gniazdem zasilania. Na początek wlutowujemy dwie podstawki na układy scalone. W celu ułatwienia montażu na obu stronach płytki nadrukowane są odpowiedniki wszystkich części. Pomimo że płytka jest dwustronna, montaż jest przewlekany. Powierzchniowo przylutowane jest tylko gniazdo baterii, ale ma dużą powierzchnię, więc nie powinno być z tym problemu. Podczas lutowania uważamy na polaryzację części oraz na to, aby nie przegrzać cyny.
Po przylutowaniu podstawek, gniazd oraz wszystkich części rozpoczynamy montaż wyświetlacza. Należy coś pod niego podłożyć, aby go nie porysować. Następnie delikatnie wciskamy układy scalone do podstawki. Po założeniu baterii można przystąpić do pierwszych testów. Zasilanie jest na pięć woltów. Jako zasilacza użyliśmy starej ładowarki do telefonu. Jak widać, wszystko działa od pierwszego uruchomienia. Zostało tylko złożenie obudowy. Gotowe. Naprawdę ciekawy i funkcjonalny gadżet do domu. Na zakończenie pokazujemy, jak reaguje na zmianę oświetlenia w pokoju. I to wszystko.